Siemanko ludziska, już w drugim odcinku, pomiędzy odcinkami, pomiędzy odcinkiem tym, trochę tam porobiłem w środku, ale nic się nie zmieniło prawie, tylko że dach skończyłem. Widzieliście w pierwszym odcinku i poza tym tutaj nie zrobiłem, o tym zapomniałem. Dzisiaj będziemy wchodzić po piecyk. Nie wchodzić po piecyk, tylko wejść pod ziemię, żeby zdobyć kobla na piecyk. No. I wtedy może jak zdobędziemy węgla i trochę i piecyk zrobimy, to wtedy się przejdziemy. Ale jak się zrobi dzień. O, robiłem na pokojowym, bo to, uwierzcie, to przeszkadzało. Jak tu z 100 mobów na minutę się spełniło wokół domka. Zrozumcie to. Nie do przejścia. Jak raz dedłem, <laughs> to był kłopot z dojściem. Dlatego tak. Dzisiaj odcinek będzie dosyć króciutki, bo jak to powiedzieć, bo mój komputer już będzie się przegrzewał, bo grałem z kolegą. Planowałem odcinek, jakby to miało oglądać, bo on mnie ogląda, daje suby i po prostu mnie lubi. Pomimo nagrałem dopiero pierwszy odcinek, on mnie już lubi, dlatego go też za to lubię. I tylko dzisiaj zrobimy te uzbrojenie, czyli taki. Wyjdziemy na dwór i zdobędziemy trochę piachu.
Dobra. <laughs> Myślałem, że jakiś kliper się czaje za domkiem i zaraz wybuchnie. 10 potrzebujemy piasku. Dla domku, dla Maćka 89. Ja wspominam właśnie o niej. Ja jestem jej fanem. I to będzie ten. I jeszcze jestem fanem jak Sida. Zrobiliśmy na dzisiejszy odcinek wszystko. Następny odcinek będzie miał 10 minut. Mam tylko tyle dozwolone na razie. Więc żegnam się. Następny odcinek myślę, że będzie na serwerze, jeśli tego chcecie. Dawajcie komentarze, oglądajcie filmik, dawajcie łapki do góry. I to już koniec na ten odcinek. Będę robił poza odcinkami coś. Aha, mówcie, czy mam robić coś poza odcinkami, czy robić z wami. Ok? To do widzenia. Na razie.